Jest.
O, proszę bardzo, bo tutaj jest taki błąd, że się świeci właśnie jest, hamulec jest, nieważne czy jest zaciągnięty. O! A to czemu się teraz zapaliło?
To jest wycieraczek.
Wycie, wycieraczek?
No.
Że co tu jest błąd?
Że płynu nie ma.
Co? Że nie podłączone?
Płynu chyba nie jest.
Podłączone są. I co, dalej się świeci? Dalej się świeci.
Ale bo nie masz mało chyba tego.
Czego? Płynu? Czy przez wykruszenie tego? O! Ta, ta wskazówka coś się tutaj widzę. A teraz, a teraz po, pogadaj, pokazuj.
Dobrze jest. Ej, nie ma tego!
Nie świecą? Może, że, że, że późno pod, podpiąłeś może.
Nie, są dwie kostki podczepione.
Może. O to chodzi. Czy, czy z dymem poszły zegary? Nie świecą te. Aha.
Nie ma tego!
Co przez wyk... Yy, właśnie, tak kasujemy błędy.
O, i błąd skasowy.
O, i błąd skasowany hamulca. Tak się właśnie robi samochody. Tego nie, tego nie kasuj.
A to jest Adrian i tak ci będzie mrygać.
Proszę bardzo. Błędu nie ma. Chodzi jak burza.
Tylko kilometrów nie pokazuje.
Co? Kilometrów nie, no bo nie, nie, nie wiem. Mam nadzieję, że będą pokazywały. Jeszcze tam przebiegu nie wświetla, ale jak się tam...
No ale powinien pokazywać.
O, tak się tu dociśnie, to, to pokazuje.